Na program zaprasza lokalny portal internetowy L P U dwadzieścia cztery kropka P L. Lokalna informacja w zasięgu ręki.
Starostwo Powiatowe w Puławach ma w swoich najbliższych planach uruchomienie urzędomatu, zwanego w tym przypadku powiatomatem, urządzenia służącego do odbioru dokumentów dwadzieścia cztery godziny na dobę. W założeniach tego rodzaju rozwiązanie ma usprawnić obsługę interesantów oraz zmniejszyć kolejki. Warto podkreślić, że puławski samorząd w skali naszego województwa będzie pionierem w tym zakresie.
W skali województwa będzie to pierwszy powiatomat, czyli w skali kraju no już kilka powiatomatów funkcjonuje, wspiera urzędy komunikacji, urzędy geodezji, bo do tych, znaczy wydziały komunikacji i geodezji, bo te wydziały będą w tym momencie obsługiwane przez to urządzenie. No w skali województwa jesteśmy pierwsi, tak samo jak kiedyś z kolejkomatem w Urzędzie Komunikacji, czyli pokazuje to, że nasz wydział jest wydziałem innowacyjnym, kierownik tego wydziału no cały czas dba o to, żeby te kolejki były jak najmniejsze, aczkolwiek jest to problem ogólnopolski i te kolejki w urzędach powiatowych no tak wyglądają. Urządzenie stanie na dziedzińcu przy budynku Starostwa Powiatowego i dzięki temu urządzeniu nie będziemy musieli zwalniać się z pracy, brać urlopu, żeby zarejestrować samochód, tylko będzie dostępność dwudziestu czterech godzin na dobę i te dokumenty będziemy mogli z Wydziału Komunikacji odbierać. Nie, tak, także nie musimy przychodzić do urzędu w godzinach pracy. Patrząc po innych powiatach, które wprowadziły takie narzędzie, widać, że po dwóch miesiącach ten ruch został rozładowany około czterdzieści procent, więc te dokumenty no, i to urządzenie wpłynie na to, że ten ruch i te kolejki na pewno zostaną zmniejszone, szczególnie przy odbiorze tablic rejestracyjnych oraz dowodów rejestracyjnych.
Czyli nie przymierzając, będzie to urządzenie podobne do popularnych automatów paczkowych, żebyśmy tu nie operowali nazwami handlowymi.
No tak, jest to bardzo podobne urządzenie. Będzie miało dwa segmenty, podobne jak te wspomniane wcześniej paczkomaty i sposób funkcjonowania jest taki sam, czyli dostajemy informację na telefon, że jest możliwość już odebrania naszych dokumentów i mamy na to prawdopodobnie czterdzieści osiem godzin, bo tak, tak zostanie to ustawione, więc czterdzieści osiem godzin na odebranie dokumentów. Czy zrobimy to o dwunastej w południe, czy o dwudziestej czwartej w nocy, no to będzie już zależało to tylko od osoby odbierającej te dokumenty, więc mam nadzieję, że dzięki temu te kolejki w urzędzie się zmniejszą, a co za tym idzie, mieszkańcy powiatu będą na pewno z tego powodu zadowoleni.
Uruchomienie urządzenia planowane jest najprawdopodobniej jeszcze w lecie bieżącego roku. Powiatomat ma kosztować nieco ponad sto dwadzieścia siedem tysięcy złotych i będzie sfinansowany ze środków własnych powiatu.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil. Twoje auto jest w rękach profesjonalistów.